Coś?
Tak.
Tak przygotowuję renowację szuflady z sekretarzyka ludwikowego. Najpierw mam taką szlifierkę Delta i robię nią zakamarki, a później mam szlifierkę taką lepszą, taką bardziej wydajną. Te większe elementy mogę sobie zeszlifować i szuflady w środku nie trzeba robić tak porządnie, bo no wiadomo, że są w środku.
Skręć w lewo.
<laughs> No, później tam idzie na to olej i politura kolorowa i te skazy nie są tak widoczne. Najważniejsze po prostu, żeby było czyste i pachnące i żeby się pozbyć brudu. A sam mebel, jeśli chodzi o element, to jest górna szuflada sekretarzyka takiego ludwikowego, około 1900 rok w mahoniu.
Za 3 kilometry.
No i nie jest to nic wybitnego, ale taki w miarę ładny, bo mahoniowy kolor ma. Pokaż. O. I tak wygląda. Dobra, to utnę akurat.